Prosto z kadru, Radio Afera, dzisiaj o Spider-Manie. Ostatnio w kinach można było zobaczyć drugą część filmu Amazing Spider-Man.
A żeby było zabawniej, premiera w Polsce była wcześniej niż premiera w U S A. Mieliśmy możliwość obejrzenia Spidermana dwójki, w sensie Amazing Spidermana dwójki, wcześniej niż Amerykanie.
Dobrze, na początku chciałbym, żebyś wyjaśnił, ponieważ kiedyś już był Spider-Man, prawda? Już był Spider-Man, on tam walczył z Octopusem, walczył z Green Goblinem, pojawił się Venom. To co to jest, jaka jest różnica między Amazing Spider-Manem a Spider-Manem?
Zacznijmy od tego, że największa główna różnica, którą widać, rzuca się w oczy, po prostu w aktorach. Mamy tutaj Garfielda, nie tego kota, innego Garfielda. E, mamy no, zupełnie inny zestaw aktorów, choć ludzie bardzo chcą Jamesona, tego samego, który był w poprzednich częściach.
No, akurat on był udany bardzo.
Tak, bardzo udany i, i zwłaszcza jak się wydzierał, to tak, no pasował. No nie da się ukryć, że pasował, no, pasuje na Jamesona. E, to jest po pierwsze. Drugie, no film jest skierowany do troszeczkę starszych, e, trochę mroczniejszy mi się wydaje. E, no, rzuca jakby inne światło na e, Spidermana. Trzecie, trochę jego origin, w sensie początki, odbiegają od komiksu. Dajmy na to, Peter tutaj w ogóle nie testował swoich umiejętności na ringu. Tego nie mamy.
Tak, tak, bo trzeba zaznaczyć, że najpierw Spider-Man rozpoczynał karierę jako zapaśnik, czy jako... Jak to, co to było?
To było...
Zawodnik, zawodnik M M A.
Tak, zawodnik M M A ogólny wszedł do klatki, wygrał z jakimś osiłkiem, miał zarobić kupę siana, dostał coś tam za to, że jest w masce. No, został oszukany, za to się później zemścił. No i ta zemsta go kosztowała śmierć wuja. Tutaj było trochę inaczej, wszedł do sklepu, yy, zabrakło mu centa, no i facet wiadomo, no cent, cent, kasa, no nie popuścił. Akurat się przestępca obok trafił, który go okradł. No i Peter w żaden sposób go nie zatrzymał, tylko po prostu o, poszedł, nie? Cały zadowolony. No i co, żeby było zabawniej, chwilę później tego przestępcę próbował zatrzymać wujek Ben. Oczywiście skończyło się, wiadomo, jego śmiercią. No i żeby było zabawniej, tej śmierci nie kontynuowano, tego wątku. Peter nie, nie złapał tego przestępcy, nie dowiedział się w sumie, że to ten, którego puścił, więc tutaj to wielka moc, wielka odpowiedzialność wzięła się z jakby z innego źródła i ten sens tego z innego źródła i właściwie to nie zostało wyjaśnione. Tak zaczynając z pierwszym filmem. Miałem nadzieję, że może w drugim ten wątek skończą, że jednak się okaże, że ten Przestępca, który uciekł, no jednak zostanie złapany. Ale nie, nie stało się tak.
I po czwarte Gwen Stacy.
Gwen Stacy, tak. W tamtym e, filmie jest duża różnica, w poprzednich częściach, czyli tych trzech, Gwen Stacy pojawiła się w trzecim numerze, w trzecim numerze, w trzecim filmie e, Spidermana. Tutaj Gwen, Gwen Stacy zgodnie z komiksem jest od samego początku. Mary Jane miała być w drugiej części, jednak ją wycięto i ogólnie nie ma Mary Jane w drugiej części, będzie w trzeciej. No to tak w skrócie. Co jeszcze bardzo ważne?
A czy jeszcze chciałbym tutaj e, ku gwoli wyjaśnienia, ponieważ e, dlaczego Gwen Stacy, dlaczego nie Mary Jane? Ponieważ informujemy, że pierwszą wielką miłością Petera Parkera właśnie była ta radosna blondyneczka, a Mary Jane była ich tam przyjaciółką. I dopiero po śmierci z ręki Green Goblina Normana Osborna to właśnie przeżył wielki szok i później po paru latach związał się z rudą pięknością.
No dokładnie. Dokładnie tak. Ale bardzo duża różnica jest z ojcem, z rodzicami Petera Parkera, bo na tym bazuje właściwie cały, cała nowa trylogia, bo już trzecia część oczywiście jest zapowiedziana, czwarta zresztą i spin-offy tak zwane, czyli filmy powiązane, jak na przykład Venom, już też są zapowiedziane.
Mhm. Venom będzie miał własny film?
Venom, Sinister Six też planują jako spin-offy, nie? Nie, nie wyobrażam sobie Sinister Six filmu osobnego poza tytułem Spidermana. Film o właściwie zatytułowany największymi przeciwnikami Spidermana w roli głównej, sześciu największych przeciwników.
Ale to jest, to jest interesujące, ale zaraz, to jeszcze zanim przejdziemy dalej.
To jest zapowiedziane.
Tak, tak, ale zanim przejdziemy dalej, to jeszcze chciałbym rozważenia, e, ponieważ prawa do poszczególnych bohaterów Marvela mają różne e, firmy, nie?
Firmy.
I to jest tak, że Avengers i Spider-Man są dwie osobne firmy, prawda?
Mhm.
Oni się nie spotkają.
Wiesz, były plany na, na temat jakiegoś tam połączenia, ale zrezygnowano z nich. Miało być w filmie Avengers budynek Osborna, Oscorpu, tak jest.
Oscorp. Tak, tak.
No nie było, a vice versa też nie było, więc no nie połączą się te filmy. Nie ma co na to liczyć.
Ponieważ w komiksie to jest jeden świat oczywiście, Spider-Man może spotkać Ironmana czy Kapitana Amerykę, e, idąc na pizzę po prostu, a w filmie...
No przeplatają się te wątki komiksowe.
I właśnie to mnie zastanawia, w takim razie ta wytwórnia ma prawa, pra, możliwe, że ma prawa do innych superbohaterów i ich skonfrontuje z Sinister Six.
E, trudno mi powiedzieć, jak wygląda. Znaczy, Sinister Six to raczej podchodzą już pod prawa Spidermana. W końcu mamy tutaj e, w samym trailerze Spidermana dwójki, Amazing Spidermana dwójki było widać e, chociażby Vulture'a, czy Sempa w sensie, czy Octopusa, prawda?
Mhm, mhm.
No, są to postaci już jakby wykupione z...
W zestawie.
Bo użyto ich, nie? Już, już jakoś tam użyto. Mamy też Rhino w tym filmie, Elektro, no i Goblina. No, co prawda Goblin nie jest częścią fantasy... no, fantastycznej czwórki, <laughs> Sinister Six, ale, ale już są, już się pojawiają. No zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
Okej, ale przestańmy gdybać, skupmy się na filmie, bo, bo obydwoje obejrzeliśmy. Tylko na początku jeszcze, zanim przejdziemy do rozmowy na temat tej produkcji, ustalmy jedną rzecz. Mówimy spoilerami? Spoilerujemy?
Nie, nie będziemy spoilerować.
Nie będziemy spoilerować.
Jedyne, co, co powiemy, to e, możemy spoilerować na temat pierwszej części, prawda?
Dobrze.
Bo to już było lata temu i wyszedł, wyszedł D V D, więc można sobie kupić, obejrzeć, to już tam ci, kto nie, którzy nie widzieli, mają pecha.
Mhm.
Natomiast dwójki nie będziemy zdradzać, zachęcimy do, do pójścia do kina. No, co chciałem powiedzieć bardzo ważnego. Wymieniałem wcześniej różnice na temat tego filmu z poprzednimi i z komiksami, prawda? Tutaj bardzo skupiono się na temacie ojciec Petera Parkera i jego rodzice. Komiks bazuje bardziej na wersji Ultimate Spidermana, czyli taki alternatywny świat, w którym wszystko jest nowsze. Tutaj ojciec Petera nie jest tak jak w komiksie tajnym agentem C I S, podwójnym agentem właściwie C I S i, i, i K G B. Tutaj jest e, pracownikiem Oscorpu, który coś tam wynalazł, prawda? I tak, i posiada własny kanał na YouTube, nagrywa filmiki, pokazuje je.
I posiada własny kanał na YouTubie.
E,
Ten dowcip zrozumieją ci, co widzieli film, a ci, co dopiero zobaczą i sobie przypomną moje słowa, to...
no właśnie. E, zobaczmy jeszcze tylko, że e, on właściwie, ojciec e, Petera Parkera odpowiada za stworzenie Spidermana. Tutaj, bo wynalazł coś tam, szczegóły odsyłam do filmu dwójki, bo tam jest wyjaśnione, jak to się stało, ale już w jedynce wiadomo, że Osborn współpracował z Parkerem, w sensie z ojcem Petera i coś tam stworzyli, przez co jest ścigany i dlatego umarł.
Ale fajnie właśnie w tym filmie wyjaśnili to, że tylko Peter mógłby zostać Spider-Manem.
Został zabity. No tego wolałbym nie zdradzać. Jest to fajny wątek i mi się to spodobało w kinie, powiem.
No, <laughs> no okej. To nie zdradzamy, nie powiemy.
Nie zdradzamy, <laughs> jak to się stało, tak.
Nie, nie.
Nie zdradzamy e, zakończenia walk ani e, walki z Rhino, którą na wszyscy, czeka, wszyscy czekają, zwłaszcza jak pamiętam, ty się pytałeś o Rhino.
Ojejku, byłem, byłem zawiedziony.
<laughs> Nie wiem, czy byłeś zawiedziony.
Nie, no byłem, kurczę, po prostu pojawił się Rhino, ja już wiedziałem, że film się zaraz skończy i...
<laughs> Zabawnie, nie?
No i film się zaraz skończył po chwili.
No. <laughs> Walka była, no, emocjonująca. E, taka scena, co jest w trailerze, nie, w trailerze chyba jej nie ma, ale można w sumie o niej powiedzieć, bo żaden to spoiler. Wychodzi dziecko tam w masce Spidermana, przed tym Rhino stoi. Ją zaprojektował e, Garfield, to był pomysł Garfielda. Ja tak złapałem za głowę, ale sucha scena, no nie mogę. Podczas tego filmu taki badzie. I się dopiero później dowiedziałem, że to Garfield ją projektował i... <laughs> To był pomysł Garfielda z tą sceną, jak będziecie oglądać film, to będziecie wiedzieli, o co chodzi.
No właśnie, a jako fan Spidermana, czy ten film cię zasycił? Czy zassał?
Był świetny. Powiem ci, że tak. Wygląd Goblina, porównując, bo to, to już wiadomo, że tam jest Goblin, z porównaniem do poprzednich Goblinów, w tym ten New Goblin na desce surfingowej, no to jest o niebo lepszy.
Z poprzednimi filmami?
Bardzo mi się podoba. No wiadomo, że nie nosi maski, ma tą zniekształconą tą swoją twarz. Trochę dzięki tym wszystkim zabiegom.
Mi się kojarzył z Demogoblinem trochę.
No trochę tak, trochę wygląda jak Demogoblin. To to jest Demogoblin, odsyłam do komiksów tutaj. Jest to jakby złe wcielenie Hobgoblina, coś takiego.
A kim jest Hobgoblin?
<laughs> Kim jest Hobgoblin?
<laughs> To jest...
No.
Który Hobgoblin?
No właśnie, tutaj ich było pięciu. Hobgoblinów było pięciu, albo czterech, a czterech było zielonych.
Ja, ja kojarzę trzech. Ja kojarzę trzech. Trzech.
Albo pięciu zielonych.
A jeszcze byli szarzy.
Jeszcze był szary, a nie, szary i jeszcze jakiś. Bo to było córka i, i syn Osborna i Gwen Stacy, ale to odsyłam do Sins Past komiksu Amazing Spider-Man wydarzenia typu Sins Past.
Na tych dwóch? Tak, tak. No. Tak. No w każdym razie, <laughs> w każdym razie jak słyszycie, no Spider-Man od sześćdziesiątego czwartego ukazuje się?
Poszukajcie na necie. <laughs>
Od sześćdziesiątego czwartego, czyli w tym roku mamy pięćdziesięciolecie.
Tak, jest to. Mhm.
Dobrze liczę.
No. No.
No, pięćdziesiąt lat komiksu, miesiąc w miesiąc.
Sporo tego, nie?
A do tego na, na, napłodzili tego, więc się nie zdziwcie.
E, sześćdziesiąty drugi.
sześćdziesiąty drugi jednak?
Tak, no bo dwa tysiące drugi jak wyszedł e, pierwszy Spider-Man, była jakaś tam rocznica i no to, no to było w sam raz.
Aha, dobrze, to sześćdziesiąty czwarty to...
No, dwa tysiące drugi, tak, dobrze.
Mhm. Ty jesteś ekspertem.
E, bo dwa tysiące drugi, bo e, były te wieże, które usunięto z pierwszego Spidermana filmu, a Spidermana film wydano w rocznicę którąś tam, więc tak pasuje to.
Ty jesteś ekspertem. No dobra, a Elektro?
Elektro. E, postać, no lubię Jamie Foxxa. No fajnie zrobiony, bardzo fajnie zrobiony. Bardziej na wzór Ultimate Elektra niż tego zwykłego. E, no, bardzo fajnie, <laughs> tak w skrócie.
No ten zwykły miał taki dziwny strój, z takimi jakimiś żółtymi piorunami.
Tak, żółte pioruny odstające od głowy, no śmiesznie trochę wygląda.
No, kiczowato.
I nie wyobrażam sobie go w filmie tak, no kiczowato, kiczowato. Nie da się go przerobić na film jakoś, żeby to nie było śmieszne, prawda? Jak, jak każdy kostium, nawet taki, dajmy na to Spidermana, no trzeba go podrasować, żeby nie było, nie, nie wyglądał śmiesznie, nie?
Znaczy mi się podobało w Elektro to, że on mówił dubstepem. <laughs> Cały czas, kiedy Elektro miał swoją kwestię, to ja siedziałem i chichotałem w kinie. <laughs>
Ale świetnie mówi, fajny miał kwestię.
No, dubstepem mówił w końcu, nie?
No, jak się te, ale bardzo fajnie się teleportował, to mi się widziało po prostu jego teleporty, że wszystko jakby po kolei znika, wiesz, odtwarza się i, i jest.
Mhm, mhm, mhm.
Bardzo, bardzo fajnie to wyglądało.
Czy powiem ci szczerze, że ja osobiście nie lubię tej postaci Elektro, ponieważ zwłaszcza po komiksie z... Ojejku.
To będziesz pamiętał nazwę. Ten biznesmen, który miał moc totemiczną Spidermana, gdzie się Morlun pojawił po raz pierwszy.
No, moc totemiczną Spidermana to jest Ezekiel, nie?
Jaką miał, na, jakoś... Ezekiel. Dobrze, już się bałem, że pomylę z...
Mhm. Ale tam nie było przecież Elektro z nim.
Nie, ale on tłumaczył moce totemiczne, że Spider-Man zawsze przyciąga wrogów też zwierzęcych.
Aha.
Dlatego ma Lizarda, Rhino, Octopusa, Vulture.
No, no, to tyle. No, takie odzwierzęce sęp, coś tam, no.
Tak, a Elektro nie jest zwierzęcy, ani Sandman i ta dwójka bohaterów jakoś zawsze mi tak nie do końca...
Jak nie jest zwierzęcy? Przecież zwierzę... Sandman, przecież zwierzęta depczą po piasku.
Jest.
<laughs>
Tak, a węgorze mają prąd.
Właśnie.
I każdy impuls elektryczny chodzący do mózgu.
<laughs> Ale zobacz, że tutaj w tym filmie, y, dzięki jakimś tam węgorzom modyfikowanym chyba genetycznie, y, Elektro uzyskał moc.
Tak, i to jest o, w jaki sposób...
<laughs> Jakby tak naciągać.
Znaczy w ogóle sam motyw, w jaki sposób Elektro miał dostać moce piorunów i w ogóle stać się taki elektryczny, to już, no to jest... No nie da się tego zrobić w jakiś poprawny sposób.
Nie, ale bardzo fajnie podobała mi się jego przemiana psychologiczna z takiego, wiesz, popychadła do no bossa królującego po prostu.
Mhm.
Idzie i, i tyk i, i zabija, bo tak o, pstryknie palcem i strzeli piorunem. <laughs> Nie? I zawał, bo komuś rozrusznik pękł.
Okej, a jak ci się podobał e, sposób, w jaki Spider-Man się poruszał i walczył, jak teksty rzucał i tak dalej?
Wiesz, tutaj akurat nie zwracałem za bardzo uwagi na teksty, natomiast ruch bardzo fajnie, bardzo płynnie. No, nie da się ukryć, że no, technika komputerowa króluje w dzisiejszych czasach.
Mhm.
No i trudno, żeby jakikolwiek aktor, czy, czy dajmy na to parkurzysta, bo tutaj głównie by parkurzy, parkurzysta mógłby się pochwalić umiejętnościami, no mógł dorównać takim wygibasom, skokom, przeskokom, wiadomo.
A jest w necie taki film, jak koleś tak zapieprza podecha.
Jest, jest, ale to i tak, wiesz, nie, nie dorównuje w żaden sposób temu, co, co się dzieje w, no, na ekranie, nie?
No nie.
Kino.
Ja tak zapytałem, ponieważ w porównaniu z poprzednią trylogią, no to tam Spider-Man był taki niesamowicie drewniany, nie? On tak jak Tarzan się tak bujał, kurczę, a ten taki płynny, bardzo fajnie.
Tak, był jakby taki sztywniejszy, nie? Taki...
Szybki, płynny, jak, zwinny jak taki pająk.
No tak powinno być, nie? Bo jednak w komiksie jest...
I tryskał humorem. Tryskał humorem, ponieważ w komiksie często jest to poruszane, że Spider-Man jako, znaczy Peter Parker po prostu się stresuje walką, no bo on jest jednak kujonkiem takim, nie obrażając kujonku, no takim po prostu człowiekiem od nauki. I, i w jakiś tam sposób on w ten, niweluje ten stres podczas walki z tymi łotrami, którzy chcą go <laughs> poniekąd zabić. I dlatego też to jest bardzo istotne.
Rzuca żarty, czasem śmieszniejsze, czasem mniej, ale no fajnie, nie? Fajnie się tak niwelować.
Tak, i to jest, to jest dosyć istotne dla tej postaci, to, że on żartuje w trakcie walki.
I to zostało wyjaśnione dopiero w Ultimate Spider-Manie, bo tak to nigdy tego nie było jakby o tym wspominane, że sobie mówi, żartuje.
Tak, to były po prostu kiepskie dowcipy Stana Lee, nie? <laughs> Który...
Tak, <laughs> to, to były kiepskie dowcipy. Plus czasy odpowiednie.
No. <laughs> Co jeszcze można poruszyć? Podoba mi się to, w jaki sposób e, oni nawiązują... Znaczy, jest tak, ponieważ film się urywa, taki cliffhanger. Film się urywa i czekamy na trzecią część i dzięki temu, jak będzie na przykład Noc z Amazing Spider-Manem, to wszystkie trzy części po prostu będą się zbijać w jedną całość, wtedy się będzie bardzo fajnie oglądać. Aczkolwiek na samym końcu jest poruszony motyw Sinister Six, od czego rozpoczęliśmy w sumie rozmowę na temat tego filmu.
Ale zdradzasz zakończenie, wiesz. O, trochę, <laughs> no trochę już tego.
Ojej, no, no trudno. Ale właśnie dlaczego zdradzam? Ponieważ uważam bardzo fajny pomysł na powstanie tych Sinister Six. I świetnie tutaj wybrnęli, scenariusz jest świetny pod tym względem.
Tylko powiem ci, że to wychodzi tak, że to jest ci super łotrzy z jednego worka wychodzą jakby.
Tak, tak. I bardzo dobrze.
Więc nie wiem, czy to takie fajne.
Ale...
No zobacz, wszyscy ze Skorpa wychodzą i, i co? I to tak, no, dziwnie trochę.
Ale oczywiście, no ale zobacz. Vulture miał te skrzydła i latał. I, no i latał, nie?
No bo był Tooms, był genialnym tym, nie?
Rhino był nosorożem. Tak, no i każdy, no właśnie, każdy był genialny.
I sam sobie stworzył.
Każdy był genialny. No i właśnie tych geniuszy...
Ale w swojej, w swojej dziedzinie. Octopus stworzył sobie ramiona, ale nie stworzyłby skrzydeł, skrzydeł, nie?
Właśnie o to mi chodzi, że tych, tych geniuszy jest tyle, a oni wpadli na prosty pomysł, że jest jeden geniusz, który zrobił dla reszty e, po prostu equipment, wynalazki, te ich gadżety, stroje i tak dalej, nie?
Narzędzia.
Narzędzia, tak. Także mi się właśnie pod tym względem pomysł podoba. Tym bardziej, że pierwszy Sinister Six, no, tam był Raven, nie?
<laughs> Kraven, Kraven.
Kraven, przepraszam, Raven, pomyliłem się.
<laughs> Jest jakaś taka postać Raven, ale to chyba nie w tym, nie w tym uniwersum chyba.
Jest, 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 ale... Tak, Kraven, który jest po prostu łowcą i co on ma ze zwierząt? W ogóle Sandman był w Sinister Six.
No poluje na zwierzęta, no proszę cię. Jest łowcą, poluje na zwierzęta. To jest bardzo fajne połączenie.
No ale no... A.
No i poluje na totemiczne typu Spider-Man.
No i dlatego mi się e, ta wizja filmowa przemówiła do mnie.
Mi też, no jak najbardziej ten film jest lepszy, ale ludzie zarzucają poprzednim częściom różne rzeczy. Mi się podobały. Co prawda zgodzę się z jednym. W trzeciej części mało było Venoma. <laughs> To, to nie ulega wątpliwości.
Mhm.
Tak odbiegając trochę od filmu Amazing Spider-Man dwa.
I Venom powinien być bardziej stylizowany na rysunki Bagleya z Maximum Carnage ostatniego.
Ale był, był bardziej, był w, w paru scenach taki bardziej baglejowy. Zwłaszcza jak wydzierał papę.
Jak wydzierał papę. Ale powinien być od razu cały czas taki kurczę.
Tak, to... No, chwilami tak, chwilami tak. Ale jak nadzierał papę, to, to ładne, ładne.
I jak byś ocenił w takim razie Amazing Spider-Man dwa?
No, wyszedłem bardzo zadowolony z kina. E, oglądałem go przed Amerykanami. <laughs> Już chciałem spoilerować im tam na w w w kropka marvel kropka com komentarze, co i jak, <laughs> żeby mieli zonka idąc do kina.
Proszę, proszę.
No, bo oni mieli tam bodajże trzeciego, u nas dwudziesty piąty?
Dobra, to nie jest istotne.
Chyba tak.
W każdym razie polecamy, żeby się wybrać.
Polecamy, polecamy.
Dobra produkcja.
I ja byłem w trzy D, w IMAXie, nie reklamując kina. Fajnie się ogląda, jakościowo większym.
A ja byłem z tobą. Nie? To nie... A na czym my byliśmy?
Nie, nie byłeś ze mną.
Na Kapitanie byliśmy.
Byliśmy na Kapitanie Ameryce.
Tak, im te okulary się złamały na początku filmu.
Tak.
Siedziałem z dwoma okularami w tym.
To było zabawne.
Tak, to było zabawne. <laughs> Dobra, także polecamy. <laughs> A do Spidermana wracamy już za chwileczkę.